Hejka kochani, dzisiaj będę nagrywać, jak nagrywam Kiss, Marry, Kill. Takie mam jakieś tam, też mam trzy psy, nie, cztery, pięć chyba psów. I tak to wszyscy youtuberzy i no. Więc zaczynamy! Losuję pierwszą osobę. Raz, dwa i trzy. Mamy trzy. Odkładamy na kubkę, na obok i losujemy jedno. Blanka od Wandala, czyli jego siostra. Kuba z Teamu X, czyli operator. I Disco Marek Kruszwil. Disco Marek Kruszwil. Blanka. Są też dziewczyny. I Kuba od Teamu X. No to Disco Marek oczywiście to jest Kiss, Marry, Kill. Oczywiście zabijam Disco Marka, Blankę Kiss, bo jest fajna, a Kuba Marry. Więc zaczynamy nową turę. Raz, dwa, trzy. Mam trzy karteczki. Te mniejsze to wiem, że są psy, bo są mniejsze. Dobra, jedna to będzie Sisi od Lexi, czyli od Teamu X. Trąba z ekipy. Jakby ktoś nie wiedział, to właśnie mówię. I Dominik Rupiński. No, nie ma ekipy, ale taki Dominik Rupiński. Trąba z ekipy i Sisi od Lexi Chaplin. Chyba jest tam Lexi, ale dobra. Sisi Kiss, chociaż no. Trąba Mary, a Rupińskiego zabijam, bo go nie lubię. Pozdro. Raz, dwa, trzy. Są tak właśnie robione, że nie widać tego, więc nie musiałam tak oddalać. Dobra, pierwszego uczestnika mamy Piotrullo.
Sama nie wiem, kto tam jest, ale wiem, że się dowiedziałam, że są psy małe, znaczy małe, rzeka, małe karteczki. Czyli mamy tak, Piotrullo, nie wiem, po co ja to składam. Właśnie to jest Piotrullo. Piotrullo. Tu mamy uczestnika drugiego, chyba Stewarta. Ale nie jestem pewna, więc otworzymy. Stu, czyli Stewarta. I ostatni wujek Łuki. Więc z ekipy Piotrullo, wujek Łuki, no, z ekipy, te dwójka z ekipy, a ten Stewart z Teamu X, jakby ktoś nie wiedział. Wujek Łuki, no to może, muszę to powiedzieć, zawijam, bo jest dla mnie za stary. <laughs> Przepraszam i pozdro. Więc nie wiem, czy będziesz oglądał, ale pozdro. Piotrullo. Piotrullo. Mary i Stewart Kiss. Więc zaczynamy do nowej tury. No, chyba, nie wiem, trzeciej. Nie, czwartej teraz. Raz, trzy. Raz, trzy. Brawo. Zostało nam tyle tylko jeszcze karteczek. Tyle. Ojć, ojć, ojć. No. Tutaj te. Więc pierwszy uczestnik jest Paulina Kobus. Myślałam, że 10 minut to mi zajmie. Kasia z ekipy. Mówię, jakby ktoś nie wiedział. Się powtarzam, ale przepraszam. Przepraszam za moje włosy, ale są nieułożone. I Wiki Gabor. Nie wiem, czemu tak mała. Z Tymbarka. I ona śpiewała tam. Kasia Kiss. Paulina Kobus Mary. A Wiki Gabor Kill. Ale przepraszam, lubię cię. Więc jakby nie było Kasi, no to bym cię dała Kiss.
Nie wiem, po co ja to sklejam. Dobra, następna runda. I za chwilę będą pytania i wyzwania, więc czekajcie na ten moment. Znaczy, na następny odcinek będzie pytania i wyzwania. Właśnie dzisiaj. Muszę sobie ułożyć te lampiony jeszcze raz. Czyli mamy tak, Olejnik Tomek od Marka. Natsu, czyli Natalia. Mówię, jakby ktoś nie wiedział. I zasubskrybuj... A, bo dobra. Nic. Zasubskrybujcie Friza, Kasię, wszyscy z ekipy, którzy mają YouTube i z Teamu X. I pozdrawiam Was i wchodźcie na ich Instagramy. Buziaki. Mamy Lexi z Teamu X. Dobra. No to tak. A, jeszcze Natsu jest z Teamu X. Lexi Kiss, Natsu Mary, a Tomek Olejnik Kill. Więc zaczynamy jeszcze tak. Nie wiem, czemu tu są włosy moje. Dobra. Nieważne. Czekajcie, bo muszę wziąć te włosy, bo mi już przeszkadzają. Pierwszy uczestnik, żeby powiedzieć Kiss, Marry, Kill, to jest Wersow. No, Weronika z ekipy. Wszyscy chyba oglądają ekipę. Krzychulec, czyli Krzychu z ekipy. I ups. Jakbyście słyszeli gdzieś dźwięki, jakieś imiona, znaczy imiona, no, jakieś rozmowy, no to przepraszam, to mój brat lub moja mama kaszle. I Funia, mój piesek. Funia. Jak mówiłam właśnie, są te. To tak, mamy <clears throat> Wersow, Krzychulec i Funia. Funia jest najmniejsza i jest zwierzęciem, no to kill. Krzychulec kiss i Wersow Mary. Znaczy odwrotnie. Nie. No odwrotnie. Czyli Wersow kiss, a Mary Krzychu. Jakby się powtarzały, no to przepraszam, ale nie widziałam. Nie widziałam. Bo wczoraj to robiłam w nocy gdzieś koło pierwszej, drugiej. A jest u nas... Mówię, bo nie widzę.
Jest u nas 25, 24. Znaczy nie 00, tylko 25. Znaczy północ i 25. No. Freeze z ekipy. Freeze i... Czemu znów Pacio? To więc przepraszam, ale się mówię właśnie, że się chyba powtarzają. Dobra, Pacio. A nie, dobra, nieważne. Już robiłam z koleżanką, tak? I właśnie ten. Co tu mamy? Mini Mike, czyli wszyscy z ekipy, oprócz Pacia. Pacio to jest Pauliny Kobus chłopak. Freeze Mary, znaczy Kiss. Pacio zabijam i Mini Mike Kiss. Przepraszam, to z Facebooka u mnie. <coughs> Dobra. I następną rundę. Nie wiem, którą, bo nie liczę. Możecie liczyć. Remo z Dominika Tata. Dominika Tata Łupińskiego. Wandal. Blanki brat. Wandal. I Patec. Patec Kiss. Remo Kill, bo jest za stary dla mnie. I Wandal no Mary. Już mamy tyle tylko karteczek. Jeszcze tu jedna, ale dobra. Bierzemy te trzy. Tak nudno samemu, ale kwarantanna, kwarantanna. Ale po kwarantannie mam jechać do przyjaciółki, znaczy do mojej siostry, przyjaciółki. Nadia Łupińska, czyli siostra Łupińskiego Dominika i córka Remo. Taty Nadii.
Agata, czyli z Teamu X. Ups. Będę gadać, bo mój brat Patryk no, gada i mnie to wkurza. I Dominik Łupiński. Wreszcie jest. Bo nie mogę się doczekać, chociaż jest on zajęty, ale spoko. Więc Dominik Łupiński Kiss, Nadia Łupińska Mary i Agata Kill. Sorry, Agata. Mamy trzy? Nie, nie mamy trzy. Zobaczymy. Kamuś, czyli kamerzysta. Przepraszam, ale to z Facebooka. No, nie mogę otworzyć tak. Dawid Czech, który nagrywa live'y i takie straszne, no straszne takie coś. Heniek od Marcina Dubiela. Chociaż go jeszcze nie było, ale okej. Heniek. Kill. Sorry. Dawid, nie, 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 nie. Dawid Czech Kill. Heniek Mary. I kamerzysta Kiss. I trzy. I zostały mi jeszcze trzy. Nie, cztery. To co jest? Powinna jeszcze być jedna. Znaczy dwie. Chyba mam. Albo i nie mam. Nie, nie mam. To zrobimy cztery. <clears throat> Marta z ekipy. Co tu będzie? Studio Tymberg, Kiślu. Czyli Kiślu będzie. Bo jak Studio Tymberg, no to wszyscy, ale Studio Tymberg no. Znaczy jest, to są już trzy XD. Ja pierdzielę, zapomniałam tego oddzielić. Dobra. Nieważne. Kiślu, Studio Tymberg i Marta. Marta Kiss, znaczy Mary. Nie, Kiss, Kiss, Kiss. Kiślu Mary i Studio Tymberg Kill. Chociaż są fajni, ale małe, znaczy 19, nie wiem, 20 sekund i tyle. Dobra. I są już cztery.
Cztery mam. Jeden uczestnik to pewnie Marcin Dubiel albo. Ha, jak wiedziałam! XD! Marcin Dubiel! Yeah. Tu będzie albo Bajka, albo Sonia. Bajka XD! Bajka, czyli mojej przyjaciółki pies. I pewnie Sonia, czyli też przyjaciółki. Tak, Sonia. I będzie tutaj fuck, marry, kill. Znaczy fuck, marry, kiss, kill. Już 16 godzin, znaczy minut. Nanami-chan, znaczy Olga Nanami-chan. Pozdro. I ostatnie Julia Kostera. Pozdro, Julia. Okej. No to tak. Trzy dla mnie i dwa, no reszta. Więc tak, Nanami-chan Kiss, Marcin Dubiel Kill i Kostera Marry. A fuck, aha, fuck, no to może z Marcinem. Nie no, żartuję, z Bajką. I Sonia została mi na nie wiem co. Więc kończymy ten odcinek i zasubskrybujcie mój kanał.